Karolina z Facebooka na mój profil ciągle luka, ogląda zdjęcia i daje lajki, napisała nawet do Majki. Ta Karolina siedziała, w pokoju płakała, bo nie chce sama być. Ja nie wiem, o co jej kaman, mówił mi Damian, że zabujała się. Karolina z Facebooka na mój profil ciągle luka, ogląda zdjęcia i daje lajki, napisała nawet do Majki. Wysłała mi zaproszenie, na fejsie proszenie, a więc dodałem ją. Luknęła wsie moje fotki od sexy kotki, lajki lecą wciąż. Karolina z Facebooka na mój profil ciągle luka, ogląda zdjęcia i daje lajki, napisała nawet do Majki. Karolina z Facebooka na mój profil ciągle luka, ogląda zdjęcia i daje lajki, napisała nawet do Majki. Sexy blondita, Ośka południe przy poczcie w Grajewie, ciebie ujrzałem, się zabujałem, no i o tobie teksta nagrałem. Sexy blondita, Ośka południe przy poczcie w Grajewie, ciebie ujrzałem, się zabujałem, no i o tobie teksta nagrałem. Ja dziś ujrzałem ją, piękną dziewczynę, sexy blondynę, jak ma na imię, tego ja nie wiem, ale się dowiem, ty siedzisz w mej głowie. Sexy blondita, Ośka południe przy poczcie w Grajewie, ciebie ujrzałem, się zabujałem, no i o tobie teksta nagrałem. Sexy blondita, Ośka południe przy poczcie w Grajewie, ciebie ujrzałem, się zabujałem, no i o tobie teksta nagrałem.
Piękna blondynka ta, tak zajebisty głosik ma. Może podejdzie dzisiaj do mnie i powie, jak brzmi imię jej. Sexy blondita, Ośka południe przy poczcie w Grajewie, ciebie ujrzałem, się zabujałem, no i o tobie teksta nagrałem. Sexy blondita, Ośka południe przy poczcie w Grajewie, ciebie ujrzałem, się zabujałem, no i o tobie teksta nagrałem.